Siemaneczko, witam ponownie. Dzisiaj gramy dalej naszą przygodę Przebudzenie Galakronda. Dzisiaj dla odmiany zagramy Ligą Odkrywców. Niestety ten rozdział nie jest darmowy, no ale golda na szczęście uzbierałem. Także bierzemy sobie 700 golda. Czekamy na autoryzację. I na start mam już jakieś karty. Okrzyk bojowy, dodaj monetę do twojej ręki, jeśli kontrolujesz zadanie. No spoko, karta za 2, jak questa rzucimy w pierwszej. Może być. Jeszcze dwuczar, daj bestii +2/+2. No to do Face Huntera jak najbardziej. O i dwa epiki. Kombinacja, dobierz kartę za każdą kartę już zagraną przez ciebie w tej turze. No do Łotra też fajna opcja.
Nasz cel jest prosty. Odkryć plan Rafaama i powstrzymać go. A to co? Liga Zła patroluje wybrzeże. Z powietrza.
Dobra i
Bran, Reno ma kłopoty. Jak szybko możesz się tam dostać?
z tego co widzę, to jest trochę inaczej, bo ostatnio graliśmy doktorem Hookiem w trzeciej walce, a teraz mamy już tego Reno pojmanego. Walczymy z Hookiem. Dobra, zobaczymy, czy go uwolnimy, czy nie. Jak nie teraz, może później.
Bran kontra Doktor Hook! To koniec, Hook! Łapska do góry i rzuć tę ogromniastą łepetynę! W mojej chwili triumfu? Ha! Uzbroić te wichajstry z hakami!
Dokładnie tak. Dobra, mamy bestię za 2 many.
Nie bój nic, podziwiaj mój pic.
Zaraz zobaczymy Hero Power. To co mamy, Reno?
Gotowe.
Okay, po rzuceniu zaklęcia, obrażenia zaklęć rosną. Fajnie, ale skoro nie jest uwięziony, to czemu go mamy tutaj?
<laughs> Też by nam się przydały takie latające głowy, Bran. Moja może mieć złoty ząb, co?
Chyba że on nie jest uwięziony tutaj po prostu.
O, <laughs> zostawcie to mnie.
Dobra, zrobimy tak, obrażenia zaklęć mamy.
Co to za wielgachne ptaszysko nadlatuje?
Mam cię! Kriziki, odstaw więźnia do purpurowej twierdzy. <laughs>
Okej, czyli teraz mamy jakby ciąg dalszy.
Podziwiaj wykwity mojego niezgłębionego umysłu.
O, Reno! Niedobrze, cholipka.
Cholipka.
Bardzo niedobrze.
Bran, co się tam dzieje? Gdzie jest Reno?
Dobre wieści są takie, że chyba ciągle dycha, a złe... Niech no pomyślę.
Dobra, sprawdźmy Hero Power. Jeden obrażeń stronnikowi na prawo od niego. A, oraz stronnikowi na prawo od niego. Dobra. Rzucimy adaptację od razu. 3 do ataku. No niepotrzebnie rzuciłem ten buff na Reno. No jakaś duża strata to nie jest. Większa strata to Reno oczywiście, a nie sam zaklęcie. Dobra, spróbujemy tego ze zrywem. Dobra, 4-1. Ten buffuje tutaj tych. To może zabijemy tak. I tego. Tutaj prowokacja, zryw 2-6 za 4 many. To jest bestia, dobra. Jest tutaj losową bestię, sekret i broń. Za 3 karty, 3 karty. Dobra. To może rzucimy tą kartę, sobie dobierzemy. Hero Power, zabijamy tych dwóch. Zobaczymy, co on tam rzuci.
Spawam i uklepię. Powinienem podpisać te przyciski.
Zobaczymy emotki.
No, witaj! Ta, gadaj se na zdrowie, a ja będę dalej wciskał guziczki. Nie zatrzymasz mnie! Ta, gadaj se na zdrowie, a ja będę dalej wciskał guziczki.
Emotki trochę inne chyba są.
Na diamentową brodę Magniego! Ta, gadaj se na zdrowie, a ja będę dalej wciskał guziczki.
Dobra, już nie spamujemy. Możemy temu dać 2-2. 4-7. Okej, już myślałem, że to jest mech. A tak na mecha nie wyglądał, więc się zdziwiłem trochę. Ale tak to jest ok. Dobra, tutaj możemy znowu 2-2 dać. Ale to by tego trzeba było zabić. Jak mamy smoka, nie traci wytrzymałości. A dobra, rzućmy sekret. Może rzuci zaklęcie, to mu go rozwali. Bra 2 obrażenia i traduje.
Komuś tu się śrubki poluzowały.
No niby prowokacja, ale jednak nie prowokacja. Weźmiemy kolejnego ze zrywem. Okej, to jest ten. Możemy rzucić. Bronią zaatakujemy.
To zapewni ci miękkie lądowanie.
Dobra, mamy prowokację na drodze. Ale mamy króla Kruszora, to on bezproblemowo przebije się przez prawie wszystko. Możemy zabić najwyżej tego, żeby nie miał mecha dodatkowego poza tym. Pewnie strade'uje tym 6-3. Dobra. Tutaj tak zabił. Ale dalej mamy Kruszora, więc chyba wygramy. Tak, jest nasza tura. 7 życia mu zostało, bijemy za 8. I zobaczymy, co dalej z Reno. Czy ktoś rusza mu na pomoc? Nowe karty. Przyzwij stronnika o koszcie 1 z twojej talii. No może jakieś zastosowanie to ma. Jak jest stronik 2-4 chyba z klasycznego dodatku i bije siebie za 3 na okrzyku bojowym, to takiego na przykład ma sens. Na razie inny mi nie przychodzi do głowy. No ale ogólnie spoko.
Khadgar, wystawili przeciwko nam żywiołaka. Pomocy!
O, Khadgarem zagramy. Walczy z groźnym żywiołakiem, który wyrwał się na wolność. Stwórz kopię stronika i wycisz ją.
Khadgar kontra Lawiniec!
No proszę, proszę, co my tu mamy?
Pędem z samego szczytu!
Dobra, karty mi się podobają na początek. Tej zbroi maga może od razu nie będziemy rzucać, bo lepiej z tym rzucić, to wtedy mamy 20 pancerza. Więc pierwszą turę pominiemy.
Zmiotę cię!
Aż 150 życia ma. To pewnie dobre karty będziemy mieć.
W tej kwestii raczej się nie zgodzimy, <laughs> Śnieżynko.
Okej, żywiołak 2-3 kupuję zaklęcia. Chyba coś podobnego już było w jakiejś przygodzie. Dodatkowy raz zaklęcia są rzucane. To połączymy to kilka żywiołaków, no i można sporo tutaj sobie porobić.
Gdyby dodać odrobinę syropu wiśniowego, wyszedłby pyszny koktajl lodowy.
Okej, tajemne pociski. Damy kolejnego żywiołaka. Spróbujemy na razie ich trochę nazbierać.
Elizo, dają nam solidny otwór. Będziemy potrzebowali wsparcia.
Okej, więcej tajemnych pocisków. Kolejnego żywiołaka weźmiemy. No i jednym zabijemy. Bo i tak by nas zabił, więc to lepiej uderzyć tym 2-1. Dobra, tu ich zamroził. Dam jeszcze jednego. Dobieranie karty tam, które za dużo dobierze. Ale możemy odkryć sobie coś. Dobra, niech będzie to. To będzie takie śmieszne bardzo. A może coś tańszego? Raczej średnio. No, takie średnie te karty. No dobra, no rzucimy to, żeby nie mieć pełnej ręki. Możemy go zamrozić też. O, obrażenie zaklęć plus 5. To będzie fajne na pewno z tym. Ale na razie tych zabijemy sobie. Akurat 4 razy bijemy. Tego nie rzucam, bo trafię w swoich. Więc weźmiemy żywiołaka. No dobra, weźmiemy tak, weźmiemy ten pancerz. Następnie dogramy tego arcymaga może. Oj, no i nam zabił. Tak myślałem, że na szóstą turę będzie miał Blizzarda. Uuu, przyzwij losowego legendarnego stronnika.
Wyrwałem się z tej Nie ma to jak losowa legenda.
To dajmy z tym. 3, 4, 5, 6. Dobra, jeszcze jedna się przyzwie.
Warto, wydaje mi się, czy ty mnie kopiujesz?
Dobra, no rzućmy pociski i koniec tury.
Strzeżcie się!
Póki co ta walka mi się chyba najbardziej podoba. Jest trochę inna, bo mamy mocne zaklęcia.
Powiało chłodem. Śmiało, dobierz jeszcze jedną. Nikt nie patrzy.
A, dzięki, Khadgar.
Bardzo dobrze. Dobre ziomki. Obrażenia zaklęć plus 5 może weźmiemy. O, 5 kryształów many w tej turze. No to jak najbardziej. 23 punkty obrażeń. To myślę, że tutaj wrzucę to i wygrana. No. Jak takie mocne zaklęcia polecą, to... No i sobie strzela. Chwila zejdzie pewnie. Jeszcze będzie strzelał. Ale tym pierwszym czarem go nie zabiliśmy, dopiero tym drugim. I on to rzuca razy 3. Chyba 6. Chyba 6. Bo ten rzuca dodatkowy raz. Nie, bo każdy rzuca dodatkowy raz, czyli nasze pierwsze rzucenie. Oni plus 3, czyli 4. Ten jeszcze piąty.
I zrobione. Ruszam na pomoc pozostałym.
Nie wiem, czy oni jeszcze powtarzają, czy nie.
Zeszłoroczny śnieg!
No ale to była ciekawa walka. I nowe karty z tego rozdziału. Ten przeciwnik, z którym walczyliśmy. Za 7 many przyzwij kopię tego stronnika, jeśli w poprzedniej turze udało ci się zagrać żywiołaka. To jest spoko karta. Za 7 many praktycznie 2 razy 7, 6. To jest stronik do maga, więc też nie będzie problemu z zagraniem żywiołaków.
Tam, wysoko na niebie. Musimy zestrzelić to ptaszysko.
Dobra, Kriziki. I walczymy teraz z Elizą. I Hero Power ma to samo, jak my walczyliśmy.
Gram na tych samych bossów, ale od drugiej strony jakby.
Eliza kontra Kriziki!
Stój! Gdzie zabraliście Reno?
Do purpurowej twierdzy! Nasze! Wszystko nasze!
No dobra. Nie wiem, czy jest sens mówić, gdzie go zabrali. Chyba że chcą, żeby przyszli specjalnie, no to dobra, to rozumiem. Okej, idealna karta, następnie wtasuj doskonały pomysł z powrotem do talii. Na pierwszą turę raczej nic nie znajdziemy. Ale sprawdźmy, co nam podpowiedzą.
Myśl, myśl.
1 many 3, 2, no weźmiemy, żeby mieć coś na stole. Spójrz na trzy górne karty z twojej talii, wybierz i dobierz jedną z nich.
Uldum? Sprowadziliście ją tutaj? Co wy knujecie? Zejdź na dół i walcz ze mną!
Dobra, sprawdzimy sobie. Odkryj smoka. Drzewce. Weźmiemy smoka. Za 6 many dopiero, ale szybko pójdzie.
Nie jest dobrze. Walczą z nami z powietrza.
Ok, losowy legendarny stronnik. Zaraz zobaczymy, co się trafi. Zostaliśmy przyjaciółmi. Mamy kolejnego przyjaciela. Bardzo fajnie.
Załopotały skrzydła grozy.
Ten co robi? 2 drzewce, 2, 2, jeśli masz w ręce zaklęcie 5 lub więcej. No nie mamy takiego zaklęcia, więc bierzemy kolejnego przyjaciela.
Właśnie zostaliśmy przyjaciółmi. Witaj, kwiatuszku.
No to już nie jest fajny przyjaciel. Jakiś podrabianiec.
Zabij się!
Dobra, pójdziemy face. I na następną turę mamy 5 many. Ten drzewca przyzywa, więc nam za dużo nie da. Ten nam tego traduje. Ok, dobieramy i kryształ many, to się przyda. No i rzucimy tą, bo karty nawet mamy na kolejne tury. Co to jest za legenda? Do końca gry twoje drzewce mają plus 1/1. Spoko. Jakby go rzucić jeszcze kilka razy w jednej grze, to tym bardziej. Ok, to nam przyzywa drzewce ogólnie. To rzućmy tego i w następnej może te drzewce.
I tak idziemy face na razie. Kopię pozostałych stronników, aż jednego. Ten od kruka się bafuje, tak? No, za każdego kolejnego, dobra. Co tu możemy zrobić? Możemy tego zabić. To weźmiemy drzewców.
Stańmy do walki zjednoczeni.
Mamy drzewce 3-3. Dobra, no i zabijamy Kriziki. Mamy tą prowokację z odrodzeniem, nową kartę. Odporne na zaklęcia Hero Power. 7 many 6-8. Jeszcze bestia. I nowa karta odkryj stronnika o koszcie 2. Przyzwij go i daj mu 3 do zdrowia. Też fajna opcja do kapłana.
Udało nam się dobić do brzegu. Mało brakowało. Potrzebni nam sojusznicy. I skrzydła.
Ok, czyli w następnym tym wbijamy pewnie pomału do tej twierdzy. Zobaczymy, jak to tam dalej wygląda. Ok, tutaj też jest 3 na 12 bossów, zdobyte karty 8 na 30. Ok, no na heroiku z tego co każę jest rewers dodatkowo. Heroika zagramy tam kiedy indziej. No więc to będzie na tyle w tym odcinku. Kolejne rozdziały z tych kampanii będą w przyszłym tygodniu. Chyba we wtorek tak samo wyjdzie kolejny rozdział, więc wtorek, środa będzie kolejny odcinek pewnie. A w tym to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.